Butrint zostanie naszą najbardziej ukochaną miejscowością ze wszystkich. Bo raz, że
Kocham Butrint!
dostałem taki wpierdol wjeżdżając do noclegu, zresztą Paulina podchodząc do noclegu tak samo dostała wpierdol.
A Yamaha jak dostała, to już nie powiem.
Motor też dostał. To jeszcze do tego jestem odwodniony tak, że kaca dostanę po prostu z niczego. I żeby się nawodnić, już schodzimy jakiś dobry kilometr w dół cały czas, żeby kupić coś do picia. No i potem trzeba będzie wrócić z powrotem. To jest miejscowość dla sportowców. <laughs>
No. I to takich porządnych.
Ale mi się chce zwiedzać dzisiaj. Ho, ho! Jak już zeszliśmy na dół, no to zwiedzamy. Stało się, bo mi się nie chce szybko wracać na górę. Panie i panowie, Światowe Dziedzictwo UNESCO i wiszący most, który czuć jak się dyga, jak się chodzi. To jest miasto tysiąca okien z najbardziej hardkorowym podjazdem na nocleg, jaki w życiu miałem.
Tak sobie wybraliśmy. Tak mamy. W sumie
Ale
fajnie, nie? Jak na statku.
ciekawe.
W sumie Booking nas tak zrobiło.
A najlepsze jest to, że jak zobaczyłem na Google Mapach jest dobrze zaznaczony ten nocleg. Tylko że z Bookingu mi źle podali, nie? Takie ciekawostki. No, ale miasto robi wrażenie bardziej niż jak się oglądało na zdjęciach. Gdzie dużo, no w porównaniu do Dubrownika to jest bardzo mało turystów.
A to nie.
A Dubrownik też jest UNESCO.
Ale tu
A my mamy nocleg mniej więcej na wysokości tego zamku tam. Już wypiłem 2 litry soku. W miarę się nawodniłem. Wkurwienie przeszło takie. Bo to jak się jedzie motorem czy samochodem, obojętnie co, to jak się pojawia takie rozdrażnienie, że wszystko wkurza i tak dalej, to nie możecie, nawet możecie tego nie czuć, ale tak, jesteście odwodnieni. I to są objawy, więc jak pałujecie się na motorze nie wiadomo ile kilometrów, nawadniajcie się często, bo jak się pojawi takie wkurwienie, to już może być źle, albo jeszcze gorzej. Bo wtedy już się nie myśli racjonalnie i się popełnia dużo różnych błędów.
Znane pieśni lecą.
Ale fajnie. Zerowanie browara pod meczetem.
Dobre, nie?
Pyszne piwo. Ale browar wchodzi teraz. Tego mi było trzeba. Wypiję jeszcze jedno, a potem jeszcze jedno.
Jutro śpimy do 9:00. Meldowanie mamy chyba od 10:00 albo od 11:00. Tam piszę na tej kartce.
Kolacyjka i spać. Może jeszcze uda nam się na zamek wejść, w co wątpię. No jak się nie uda, to trudno. I tak już mieliśmy tyle wrażeń dzisiaj, że
Żaden zamek nie odda tego, co dzisiaj przeżyliśmy. Także taki zamek to
widoki były super, podjazdy też super, wrażenia super. Butrint polecam, warto. Zdjęcia nie oddają tego, co trzeba to przeżyć, bo jest naprawdę super sprawa i ceny na pół. To, co jest nad morzem, tutaj ceny na pół. My za dwa duże piwa tutaj płacimy ile?
240 leków.
240 leków. A nad morzem jedno małe piwo 200 leków.
250.
Więc fajnie. No, zatrzymał się na środku drogi i będzie kara.
Nie będzie kary. Tak.
Nie ma za takie coś, tak.
No, taka jest policja tutaj przyjemna. U nas to od razu by było 500. Gościu stanął sobie na środku drogi, żeby sobie pójść, nie wiem, do baru. Na kawę. Ciekawa sprawa. <laughs> O, a tu jest ten wiszący most, który jest super podświetlony.
Ale pięknie teraz, nie? Bo tutaj się kuski pasły.
No.
Dzień.
No, jadły kamienie z rzeki.
<laughs> No były. Całe stado.
O, a to jest miasto. Wieczorne drałowanko. Teraz musimy wejść, tak jak zeszliśmy.
Ech.
I tego.
Lada wyzwanie.
No.
Ciężki ten kij. Trzeba mieć bica, <laughs> żeby go trzymać.
Ciężki kij, ciężkie zakupy, ale za to widoczki jakie.
No.
O. Butrint nocą. Coś pięknego. Wypiliśmy po dwa piwa. Wypijemy jeszcze po dwa piwa.
Trzeba dzisiaj opić to wszystko, bo inaczej to nie zaśniemy.
Tak jest. Na kolację. Na kolację 7 Days.
Lejsy o smaku co dziki. <laughs> Peja, peja.
Peja zawitała.
<sighs>
Wbrew pozorom podejście nie było takie atrakcyjne i niewygodne jak podjazd.
Udało nam się.
Poszło nam to bardzo szybko. Może to dlatego, że nie świeciło się światło, nie wiedzieliśmy ile jeszcze mamy.
I nie byliśmy w kombiakach.
Co to zakrzyczało?
Co najważniejsze? Piwo.
No, kurde, już mam schizy. No więc całkiem fajnie poszło. Na zamek nie idziemy, bo ciemno jest i gówno widać w sumie. Zresztą chyba wywaliło prąd tutaj na połowie dzielnicy, bo widzę, że wszystko no nie świeci się.
Nie świeci się nic.
Tutaj jakby jakaś część miasta, więc nie pokażę nawet, jak fajnie oświetlone jest miasto przez okno, bo i tak gówno na GoPro będzie widać. No, ale fajnie, w końcu odpoczynek.
Pijemy kolację.
Nie chce nam się jeść, bo mieliśmy tak syty obiad, że...
No, w tej restauracji żeśmy się tak fest najedli. Nam tak dali dobrze, że do tej pory czuję, więc nie ma sensu na siłę wydawać pieniędzy, bo to jest bez sensu.
No. No ja bym zamówiła coś, poskubała i nie zjadła.
No. Tak więc stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie w razie czego rogala. I tyle, no. Fajna przygoda. To, co lubię później. Znaczy
Najlepiej wspominać.
nie lubię w trakcie, ale lubię potem powspominać. Więc to jest właśnie to jest to, czego szukam. Żeby było ciężko, bo im ciężej, tym lepiej później się wspomina. Przygoda zaczyna się tam, gdzie kończy się plan. No i wyjeżdżamy z Berat, kierujemy się do Himare. Sauna już czeka tam. Tam jest zamek, na który nie przeszliśmy. Nie szkodzi. Jedziemy. Jest godzina 9:38. Temperatura powietrza jakieś 30 stopni. Jak będzie 12, to będę mdlał. Wczoraj przełęcze, a dzisiaj miastowy Saigon.
<laughs> Ale jesteśmy zregenerowani.
Jak tu?
Mamy dużo siły. Wykąpani. I wszystko. Dzisiaj można pojeździć.
Chcesz się zupy napić? Ma tylko 30 stopni.
Idź mi po wodę. Zimna.
Nie ma.
No musi być.
<laughs> Chłodna, 30 stopni tylko. Powietrze ma 40, więc jest chłodniejsze.
Jak zupa z garnka.
Nie mówić pomarańczowej zupy. Lora! Autostrada, plaża. Tak?
Przegięcie pały z temperaturą. Hello?
Hello.
Do you have many?
Okay.
Przegięcie pały z temperaturą. Jeszcze wszyscy tutaj jadą, kurde, maksymalnie 20 na godzinę, nie da się wyprzedzić. Jeden za drugim, a nawet...
Bo se na spacerki pojechali, 20 na godzinę jeżdżą.
No.
Debile.
Nie można wyprzedzić, bo raz zakręta, dwa, że z naprzeciwka jadą, a trzy, że kurde, jak zaczniesz wyprzedzać, to on się czuje zbulwersowany i zaczyna też wyprzedzać i ci zajeżdża drogę, jest niekomfortowa sytuacja. Uff, ale za to widoczek rekompensuje. A my żeśmy się przypadkiem tutaj kiedyś nie zatrzymywali na jedzenie?
Może i tak.
Tak mi się ten widok coś kojarzy.
No.
Można tam wjechać? Nie, schody są. Przełęcz Llogara. Jedna z najpiękniejszych przełęczy z widokiem na morze. Ale troszkę tu chłodniej u góry.
Jeżeli chodzi o ilość kilometrów, a zajazd jaki był, to dzisiaj chyba było najgorzej.
Wczoraj było, dzisiaj to było fajnie.
Znaczy no, ale mówię, że ja mówię, że stosunek ilości kilometrów do zmęczenia.
A.
No to dzisiaj było źle. I teraz jeden wniosek z tego. Co jest gorsze? Temperatura czy korki? Korki czy temperatura?
Korki.
Powiem wam tak, temperatura nie ma żadnego znaczenia, jak się szybko jedzie, bo jest przewiew. A kiedy macie korek, to kurwa może być nawet 20 stopni i tak was zgrzeje. Taka jest prawda. No ale balkonik mamy dosyć fajny, obszerny. O,
W samym centrum.
w samym centrum Himare. I co, idę jeszcze po centralny kufer i browar. Browar zimny, duży, taki fest będzie. Na dole odbywa się jakieś poruszenie. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. O, widać, że impreza się rozkręca. To jest taki miejscowy ludowy taniec. Fajna sprawa.